Zapraszamy Państwa na kolejny odcinek z cyklu sprawozdań poselskich. Dziś podsumujemy 20 lat przeobrażeń, jakie zaszły w Jeleniej Górze od powstania trzeciej RP. W mieście zmieniło się bardzo wiele od początku lat 90. Historię w pigułce przedstawi poseł na Sejm Marcin Zawiła, pierwszy prezydent naszego miasta.
Książnica Karkonoska to jedna rzecz, która dla mnie jest osobiście bardzo bliska, ale młodsi mieszkańcy Jeleniej Góry, którzy widzą ten z tyłu skwer, często już nie pamiętają, że w tym miejscu stał tak zwany Iwan, czyli pomnik wdzięczności dla Armii Czerwonej za wyzwolenie Jeleniej Góry. W momencie, kiedy powstał samorząd terytorialny, kiedy ta obowiązkowa przyjaźń z Związkiem Radzieckim przestała mieć większe znaczenie, no był olbrzymi nacisk i uchwała Rady Miejskiej, aby pomnik ten stąd usunąć. Ja przypominam, że walk o Jelenią Górę nie było żadnych, bo Rosjanie wkroczyli tu praktycznie bez wystrzału 9 maja 1945 roku. Problem, przed którym stanęliśmy, to był problem taki, że nie chcieliśmy robić z tego widowiska, bo oczywiście oprócz fałszywej przyjaźni rosyjsko-polskiej w okresie komunizmu był też problem zwykłych, prostych żołnierzy, którzy tutaj leżeli i dzięki radnym, dzięki urzędnikom powstał fajny pomysł, żeby po prostu tego Iwana przenieść na cmentarz, tam gdzie są kwatery żołnierzy rosyjskich i zrobić to możliwie dyskretnie nad ranem, żeby nie robić z tego jakiegoś widowiska. To zostało zrobione. Iwan do dzisiaj stoi, czy żołnierz radziecki z dziewczynką stoi na cmentarzu, a bardzo się cieszę, że jeleniogórzanie dość często tam świeczki tym żołnierzom rosyjskim stawiają. Czyli nie mieliśmy sensacji w Jeleniej Górze, ale pewne rzeczy załatwialiśmy w sposób normalny. Chyba w 1991 roku Rada Miasta podjęła decyzję o remoncie Starego Miasta. To była wizytówka. Wszystkie te budynki wokół Placu Ratuszowego mają wymienione dachówki. Pamiętam, żeśmy się zdecydowali na dachówki Brasa, jedne z najdroższych, żeby to zrobić raz a porządnie, chociaż okazało się, że wykonawstwo nie było najlepsze. I odmalować kamienicę. No, mija 20 lat i jak widać po wielu elewacjach, no czas byłoby z powrotem je odświeżyć. Ale problem był większy, ponieważ tu w obrębie Starego Miasta no 90% budynków to były własności komunalne. W większości zdewastowane, cieknące dachy. W związku z tym musieliśmy podjąć decyzję o tym, jak odnowić tą Jelenią Górę, ale w sposób taki kompleksowy, a nie fragmentaryczny. No i tu zapadła decyzja o rewitalizacji centrum. Dzisiaj o rewitalizacji wszyscy mówią, myśmy nie wiedzieli jeszcze, że to pojęcie istnieje, że zaczęliśmy to robić. Miasto było inwestorem bloków na Zabobrzu. Wybudowaliśmy nowe domy. Zaproponowaliśmy mieszkańcom, części mieszkańcom W tych kamienic w złym stanie, nie akurat nie tych wokół rynku, ale przy ulicy Konopnickiej, Solnej, wyprowadzenie się w inne miejsce, na Zabobrze, a całe budynki zostały sprzedane. I dzięki temu ulica Konopnickiej, ulica Solna i tutaj przyległości, no mają dzisiaj prywatnych właścicieli, mają wygląd bardzo atrakcyjny. Największym wydarzeniem takim dramatycznym tych okoliczności była jedna z inwestycji przy ulicy Solnej, która zakończyła się katastrofą budowlaną. Tam się okazało, że znaleziono jakiś słoik złota, który zresztą zdeponowany jest chyba do dzisiaj w sejfie miejskim. Dobra cena złota jest, to chyba zwrócę się do miasta o sprzedaż tego, żeby uzyskać jak najwięcej pieniędzy. O, można byłoby z tego książki do biblioteki kupić na przykład. I ludzie rozognieni znaleziskiem zaczęli kopać coraz głębiej i głębiej, a robili to na dawnej fosie miejskiej. Spadł deszcz. No i niestety sąsiednie domy zostały zagrożone katastrofą. Jeden na moich oczach poleciał. Zdołaliśmy ludzi wyprowadzić. Nie zabrali z sobą nic. I pomoc miasta była tutaj ogromna. Dostali mieszkania, dostali pomoc finansową. No, zakończyło się to szczęśliwie, ale pamiętam, że to były chyba moje takie pierwsze wielkie emocje jako prezydenta miasta Jeleniej Góry. Jesteśmy na ulicy Solnej. To jest pierwsza całkowicie prywatna ulica miasta Jeleniej Góry. Z jednej strony spółdzielnia mieszkaniowa, z drugiej strony prywatne kamienice. To właśnie tutaj w trakcie prowadzenia prac remontowych znaleziono to złoto legendarne i no tak rozpaliło to budowlańców, którzy nawiasem mówiąc działali chyba bez zgody na budowę, a tylko ze zgodą na prace archeologiczne, że pogłębili wykop, odsłaniając fundamenty sąsiednich kamienic. No i nastąpiła katastrofa budowlana. To był taki dramatyczny moment, ponieważ jeden budynek się zawalił. Ja stałem przed decyzją, czy pozwolić mieszkańcom wrócić po osobiste rzeczy. Dostosowałem się do zaleceń budowlańców, którzy mówili absolutnie. Faktem jest, że przez noc wytrzymał budynek, nad ranem runął, to padał deszcz, pamiętam, kurz straszliwy na całe miasto się z tego pojawił. No i pierwszy wielki problem, mieszkańcy znaleźli inne mieszkania, miasto finansowo pomogło ofiarom katastrofy, a budynek ostatni, tutaj ten bordowy, który jest, został zabezpieczony przez firmę taką Alemar, to była jedna z bardziej znanych firm jeleniogórskich. Oni zankrowali to takimi specjalnymi stalowymi uchwytami i budynek ten został uratowany. Ale to jest pierwsza prywatna, w całości prywatna ulica miasta Jeleniej Góry. W czasie, kiedy pierwszy samorząd miasta Jeleniej Góry obejmował kierowanie miastem, No, tych problemów było mnóstwo, ale problemem takim najbardziej widocznym i który pewnie pamiętają mieszkańcy Jeleniej Góry, to była taka sytuacja absurdu komunizmu, że sklepy, tu chyba siedzimy koło dawnego Wedla, były puste, bo w sklepach nie było w ogóle towaru, a mieszkańcy Jeleniej Góry, którzy no, wykazywali się bardzo dużą przedsiębiorczością, wyszli na ulicę, rozstawili łóżka, stoliki, szczęki, wszystko można było kupić na ulicach. No to była sytuacja zupełnie absurdalna. Jednym z pierwszych działań, które podjęliśmy, to była kwestia prywatyzacji lokali usługowych, ponieważ to były lokale, które były własnością spółdzielni, państwa, państwowych instytucji. No i był to proces bardzo trudny. W wielu miastach skończyło się to, pokusa była wielka, prokuratorskimi postępowaniami. Jako priorytet przyjęliśmy, że musimy to zrobić gładko, oficjalnie i transparentnie, jak to dzisiaj się mówi. Została przyjęta uchwała Rady Miasta, która premiowała dawnych dzierżawców albo pracowników firmy. No i w ten sposób w ciągu niecałego roku ta operacja została przeprowadzona i poza dwoma chyba lokalami, z którymi były jakieś postępowania sądowe, procesowe, wszystkie lokale zostały przejęte przez prywatnych właścicieli. No i rozpoczął się, ludzie z ulic <laughs> weszli do sklepów i zaczęło się normalne życie miasta. Ja chciałem tutaj bardzo mocno podziękować wszystkim, którzy w tym uczestniczyli, bo to była olbrzymia pokusa dla radnych, komisje na temat się wypowiadały. Oczywiście było mnóstwo pokus, ludzie próbowali ludzi namawiać, no nie chcę mówić korumpować, ale chyba też takie przypadki być może miały miejsce, bo ja do mnie nie dotarły. Rada Miasta oparła się temu. To byli doskonali ludzie, którzy mieli takie poczucie misji w sobie. I no, ten proces w Jeleniej Górze przeszedł gładko i w zasadzie dzisiaj wszyscy by pamiętali jakieś gigantyczne afery korupcyjne, a tu w Jeleniej Górze no tak jakoś bez tego się obeszło, niektórym tego brakuje. Medialnie to może nie jest specjalnie nośne, no ale mieszkańcy chyba, starsi mieszkańcy tamten czas pamiętają i tą operację oceniają z perspektywy czasu pozytywnie.
Ale wszyscy wspominamy sklepy Baltona i Pewex.
Oczywiście Baltona i Pewek zostały też sprywatyzowane. No to był taki czas, że w Baltonie i w Peweksie można było kupić rzeczy, których nigdzie indziej nie było, ale bardzo szybko towary lepszej jakości, podobne znalazły się na ulicach. Ludziom trzeba było pozwolić działać, a robili to doskonale. W momencie, kiedy objąłem stanowisko prezydenta, kiedy Rada zapoznała się z stanem środowiska, wszyscy złapali się za głowę. Na szczęście młodsi mieszkańcy tego już nie pamiętają, ale Bóbr, Wrzosówka Kamienna, no to była rzeka pozaklasowa biologicznie. Ekolodzy twierdzili, że to trzeba będzie pokoleń, żeby życie biologiczne tam wróciło.
Co najgorsze, oczyszczalnia ścieków, która wówczas była modernizowana, po prostu nie działała. A ścieki komunalne były pompowane do odstojnika Celwiskozy pełnego już jakichś odpadów chemicznych i to wszystko tam się mieszało. Jak pierwsi tacy eksperci duńscy pojawili się w Jeleniej Górze, złapali się za głowę, nazwali to Blue Laguna i poinformowali nas, że to jest bomba, która zagraża Czarnemu i całemu miastu. Więc no, mało kto pamięta, ale w osiedla mieszkaniowe w Cieplicach, Orle dwudziestolecia zostało wpięte w kolektory. Dokonaliśmy bardzo trudnej modernizacji, może niedoskonałej, w takich napięciach zresztą wówczas pierwszego etapu oczyszczalni ścieków. No i okazało się, że nasze rzeki wróciły do stanu równowagi biologicznej dobrej klasy. Rybacy, wędkarze łowią ryby szybciej niż naukowcy, ekolodzy o tym mówili.